Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana przez Agnieszkę Michajłow.
Dziś nie gość u nas, ale my u gościa wozem satelitarnym. Agnieszka Michajłow dzisiaj odwiedziła Barbarę Kawińską, dyrektor Pomorskiego Narodowego Funduszu Zdrowia.
Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj przed Narodowym Funduszem Zdrowia, bo to już za e, około godzinę będzie manifestacja związkowców i pracowników, zarówno z Kościerzyny, ze szpitala, jak i z Zaspy, jak i ze Słupska. Oni wszyscy przyjeżdżają tutaj w proteście przeciwko temu, że Narodowy Fundusz Zdrowia tak przeprowadził konkurs, że trzeba będzie zwolnić y, jakąś część pracowników i część pacjentów nie będzie miała dostępu do e, świadczeń specjalistów tam, gdzie była. Pani ją jakoś przeraża tego typu manifestacja, czy pani generalnie nie bierze do głowy?
Nie, nie, no przede wszystkim dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Trudno, żeby nie przerażała. Ja od pani się dowiaduję, że będzie szpital Zaspa czy inne szpitale. Ja mm, jeszcze do, do, przed chwilą jeszcze sądziłam, że to będzie tylko szpital Kościerzyna. Dostałam pytania od związkowców szpitala Kościerzyny, na które odpowiedziałam, powiadamiając pana marszałka i pana dyrektora Krzywosińskiego. Yy, natomiast widzę, że charakter manifestacji się zmienia.
No zobaczymy, jak będzie, to nie wiem, tak? Ja wiem, jakie są zapowiedzi.
No ja tego nie słyszałam.
Pani dyrektor, Pani dyrektor, a pani e, czuje się z, jakoś źle z tym całym zamieszaniem, które Narodowy Fundusz Zdrowia zafundował pacjentom w związku z leczeniem specjalistów?
Kościerzynę. Generalnie się czuję źle, jak jest takie zamieszanie koło mojej instytucji, bo nie powiem koło mojej osoby, bo to po prostu człowiek na tym stanowisku jest albo go nie ma. Natomiast y, powiem tak, y, wypowiedzi posłów, które czytałam w jednej z gazet, mocno mnie zdziwiły. To przecież panowie, panie posłowie ustalają prawo w tym kraju, ustalają ustawy. My na podstawie tych ustaw działamy. To z tych ustaw się bierze, biorą potem rozporządzenia ministra czy inne wytyczne. To nie tak, że dyrektor oddziału siedzi tutaj i miesza w tym tygielku. Jest zobowiązany przestrzegać przepisów.
Pani dyrektor, ale ja mam wrażenie, że w tym momencie jesteśmy raczej w takim miejscu, w którym tak naprawdę nie o przepisy chodzi, ale wielu przedstawicieli, zarówno samorządu, jak i polityków, mówi, że z panią nie ma dialogu, że pani nie ma empatii wobec pacjentów, że jest pani po prostu księgowym i sprawdza pani tylko tabelki.
Po pierwsze, nie mam takiego zawodu, więc proszę nie nazywać mnie księgowym. Jestem przede wszystkim lekarzem i proszę o tym pamiętać. Po drugie, pani redaktor, pani miała kiedykolwiek kłopot z y, porozmawianiem ze mną? Jeżeli pani chciała? Naprawdę nie ma kłopotu. Dzisiaj za chwilę, za parę minut przyjeżdża burmistrz Czerska. Mimo, mimo bardzo napiętego w tej chwili czasu, nie ma powodu, żeby mówić, że ze mną się nie można spotkać, że ze mną nie można rozmawiać. Jest inna sprawa i myślę, że to głośno trzeba powiedzieć.
Te rozmowy, które by wskazywały, że na przykład taki czy inny szpital powinien dostać to czy tamto. Niestety u mnie tych rozmów być nie może, bo u mnie są przetargi o publiczne pieniądze. I nawet jeżeli my to widzimy, łatwiej jest trochę w kontraktach szpitalnych, bo jeżeli powstaje nam nowy oddział szpitalny, yy, władze nam to zgłaszają, jest zarejestrowany, ale zgłaszają nam odpowiednio wcześnie, że możemy to ująć w planach na rok przyszły, to możemy zrobić konkurs na ten oddział. Natomiast jeżeli chodzi o przychodnie, poradnie, proszę Państwa, na trzysta siedemdziesiąt pięć nowych miejsc były złożone oferty. Nowych miejsc, nie świadczeniodawców, to starzy składali też, bo raptem nowych było trzydziestu trzech. Tylko stu trzech nowych weszło. Wszystkie inne starzy dostali. Pieniądze są większe, są większe kontrakty i nie powinno być kłopotu z dostępem do lekarza.
No ale sama pani widzi, że jest, no zgłaszają się poszczególne, nie wiem, samorządy, Skarszewy, tak? Nie ma e, s, e, kontraktu na specjalistów. Ostatnio było gdzieś tam w okolicach Wejherowa. Nie ma e, poradni jakiejś ginekologicznej.
Nie ma poradni ginekologicznej, bo proszę Państwa, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i trudno, że poradnia ginekologiczna w miejscowości Choczewo, bo już powiem to głośno, miała lekarza z pierwszym stopniem specjalizacji, gdzie jest wymagany dwójkowicz, czy powiedzmy wyżej oceniany dwójkowicz, i żeby nie miała chociażby aparatu K T G w, w, tej, w tej poradni. Proszę Pani, nie możemy, nie, nie możemy na zasadzie, że będziemy liczyć na to, że my jesteśmy na wsi, to my mamy inne przepisy. Przepisy są takie same. Niemniej jednak chciałam powiedzieć, że poradniom ginekologicznym szczególnie się przyglądam, ponieważ uważam, że no, trudno jest kobietom w ciąży, sama chodziłam kiedyś w ciąży, więc wiem, jaki to jest moment, dojeżdżać trzydzieści kilometrów do ginekologa. Być może będziemy robić dodatkowe konkursy o obniżonym standardzie, ale to jest wstyd, proszę Państwa. To jest wstyd. Wszystkie samodzielne, publiczne, czyli wszystkie, które mają organi- organy założycielskie, gminne, yy, starostowe, powiatowe i tak dalej, to one odpadły. Nie niepubliczne, tylko właśnie te. Nie wiem, na co liczono. Przepisy są jednakowe dla obu. Yy,
Rozumiem, ale wielu samorządów mówi, że mimo wszystko inwestuje w, w służbę zdrowia. Te Skarszewy przeze mnie wspomniane, tak? Widzimy nowe gabinety przygotowane, zainwestowane pieniądze unijne, to nawet tego potem prywatnie nie można wynająć.
yy, powiem tak, yy, pieniądze unijne, jeżeli inwestujemy, to tam jest też takie pytanie, czy będzie przez pięć lat finansowanie. Yy,
To znaczy, że nie możemy nigdzie zainwestować, bo nikt nie ma gwarancji, czy N F Z da pieniądze.
oczywiście, a kto pani da gwarancję, jeżeli są przetargi? Czy jest jakiś urząd w tym kraju, który da gwarancję, robiąc przetargi, że da te pieniądze? No przecież to, to Według obecnego prawa jest to niemożliwe, żeby jakikolwiek urząd, obojętnie, niech to będzie nawet przetarg na budowlankę, że on powie tak, tak, pan na pewno dostanie pieniądze przed przetargiem.
Pani dyrektor, ale jak pani tak mówi, to wydaje się, że wszystko jest w porządku. Wróćmy do apelu Jolanty Szczypińskiej. Tak mówił u nas w radiu, że ona zrezygnuje z poradni leczenia, chwileczkę, onkologicznego, bo nie ma hematologii w Słupsku. A wy powtarzacie, pani rzecznik prasowy, że wszystko jest w porządku, pełen dostęp. Potem się okazuje, że jednak coś tam było nie tak, że nie było kontraktu, tak?
Tak, tak. I chciałam od razu sprostować Radio Gdańsk, które podało złą informację, bo poradnia hematologii dalej nie będzie istniała w Słupsku, ponieważ nie ma takiej możliwości. Była na ostatnim miejscu w, w ocenie.
To znaczy, że gdzie będzie? Bo wcześniej pani obiecała, że pieniądze na to będą.
Więc może ja powiem właśnie, żebyście państwo podali prawidłową wiadomość. Procedury hematologiczne będą wykonywane w poradni onkologicznej, w której będą zatrudnieni lekarze hematolodzy ze szpitala, którzy te procedury prowadzili i którzy będą je mogli rozliczać, bo jest taka możliwość z katalogu.
Ale w Słupsku, tak?
Tak, proszę pani, w Słupsku. I taką wiadomość podałam, po czym radio podało zupełnie inną wiadomość.
Znaczy dobrze, to może ja powiem tak, jak ja to rozumiem. Pani dyrektor mówi, że nie na hematologię w Słupsku, tylko pani dyrektor mówi, że na onkologię, gdzie będą hematolodzy, tak?
Potrzebne zawirowanie. Powiem krótko. Pacjenci hematologiczni, którzy byli leczeni w szpitalu wojewódzkim w Słupsku, dalej w tym szpitalu będą leczeni, a organizacyjnie, czy to będzie gabinet pięć czy sześć, to już zdecyduje dyrektor.
Wydaje mi się tak, że to nie ma żadnego znaczenia, ale wciąż taka pani dyrektor w pani postawa. Teraz pani atakuje dziennikarzy. E, znaczy, może to jest jakaś obrona, bo...
To nie, nie, pani redaktor, nie. Ja nie mogę nie zareagować na to, że ja, moje wiadomości niestety nie zawsze są przekazywane, no tak jak je przekazujemy.
Dobrze, a pani dyrektor, może pani po prostu puszczają nerwy, bo wszyscy teraz jakby to pani głównie stała się tutaj e, obiektem e, różnych pretensji. Tak ja już wszystkie te wy, e, wypowiedzi pani zna, e, mniejszych lub większych ważnych urzędników. Tak wojewoda mówi, bo na tym chciałabym się skupić, że to, co zrobił N F Z, to zagraża bezpieczeństwu pacjentów i to jest chyba clue.
A ja myślę, że jednak nie zagraża. Poradnie mają dobre kontrakty, zakontraktowaliśmy o trzy miliony więcej pieniędzy i gwarantuję pani, że gdybym miała kolejne dwadzieścia milionów, chętnie bym zakontraktowała jeszcze więcej. Ponieważ uważam, że dobrze, dobrze yy, zakontraktowana specjalistyka, a jeszcze moim marzeniem jest lepiej pracujące P O Z-y, to jest mniej pacjentów w szpitalach, które, gdzie leczenie jest najdroższe. Dlatego też nie uważam, żeby było zagrożenie życia. Natomiast na dzień dzisiejszy według tych przepisów, które obowiązują nie tylko Narodowy Fundusz Zdrowia, ale przede wszystkim podmioty medyczne, bo to są załączniki do yy, do właśnie do ankiet konkursowych. Na dzień dzisiejszy jest siatka placówek takich, jaka jest.
No dobrze, ale chociażby to, że robicie konkurs na Narodowy Fundusz Zdrowia, robię konkurs na ostatnią chwilę, tak? Mamy dzisiaj dwudziesty szósty dzień czerwca. Pani wciąż rozpatruje odwołania. Przecież i tak pewnie żadne albo prawie żadne odwołanie zostanie przyjęte. Czy nie można zrobić konkursu w czerwcu, żeby nowe zasady zaczęły obowiązywać na przykład od stycznia? Mówię na przyszłość, bo co jakiś czas mamy powtórkę z tego samego.
Czy ja mogę powiedzieć, od kiedy my robimy konkurs? Konkurs został ogłoszony na koniec marca, pani redaktor.
Rozstrzygnięcie w, kołowie, w połowie czerwca.
tysiąc pięćset ofert do przeglądnięcia.
A dlaczego nie może zacząć obowiązywać od stycznia, żeby się wszyscy jakoś przyzwyczaili, tak że pacjent...
Możliwości, bo się umowy kończą trzydziestego czerwca.
Ale pani dyrektor, czy pani potrafi się wczuć w, w rolę pacjenta, który był zapisany do swojego specjalisty, czekał kilka miesięcy, bo to różnie, tak? I teraz okazuje się, że ciach, ta, ta przychodnia nie ma umowy i on musi znowu czekać w kolejce.
Podmioty wiedziały, że konkurs będzie i że nowe umowy będą obowiązywały od pierwszego lipca. Dlatego ja oczywiście, że się wczuwam w rolę pacjentów, ponieważ pewnie dużo poradni liczyło na to, że te kontrakty będą miały. Natomiast no, stało się jak się stało. Konkursy zostały absolutnie już wcześniej, nie można było tych konkursów przeprowadzić. Podmioty były powiadomione o konkursie dwudziestego drugiego lutego, już powtarzam to po raz kolejny.
Dobrze, to nie powtarzamy, bo mamy mało czasu. A ma pani takie poczucie, że e, zrobiła pani, albo może Narodowy Fundusz Zdrowia Centralny, taki trochę poligon doświadczalny akurat na Pomorzu? To jest celowe działanie?
Żaden poligon doświadczalny, po prostu nasze umowy, to jest zaszłość jakby historyczna sprzed trzech lat, kończyły się w połowie roku. Ze względu na już bardzo szczupłą ilość moich pracowników, żeby nie ma- skomasować wszystkich konkursów na koniec roku, podzieliliśmy w zakresach konkursy.
Ale może na szczęście, można by powiedzieć, w jednym województwie, bo jak tutaj wyjdą różne, nie wiem, błędy czy jakby trudności, to...
Błędy, pani redaktor, to już by konkurs był unieważniony.
A właśnie, można unieważnić konkurs, bo takie się apele pojawiają.
Yy, już po ogłoszeniu wyników nie, no chyba że wyjdą zasadnicze jakieś błędy i wtedy przede wszystkim no, będą, będą, myślę, inne decyzje. Natomiast jak na razie błędów nie ma. Chciałam powiedzieć, pierwszego lipca wchodzi kontrola M S Z, yy, Ministerstwa Zdrowia. Yy, jeżeli chodzi o tomokomputery i rezonanse, to myślę będzie taki pierwszy sprawdzian, że konkursy zostały przeprowadzone tak, jak powinny być.
Wiele osób mówi, Barbara Kawińska musi odejść. Pani rezygnacja ostudziłaby trochę emocje?
Czy ja wiem? Być może, ale ja, dlaczego ja mam rezygnować, jeżeli ja nie popełniłam błędu? Yy, owszem, jeżeli...
Bo potrzebna jest prawdopodobnie w pewnym momencie będzie tak, tak myślę, tak jak obserwuję naszą scenę polityczną, będzie potrzebna e, ofiara, także e, politycznych decyzji, tak?
Ja myślę, że jeżeli taka ofiara będzie potrzebna, to mój szef że tak powiem, będzie wiedział, co zrobić. To ja nie muszę podpowiadać, co trzeba zrobić. Natomiast uważam jeszcze raz, że zostało zrobione wszystko zgodnie z prawem. Ja już Państwo tego sformułowania bardzo nie lubicie, a ja to muszę podkreślać. Moi ludzie pracowali na pełnych obrotach, sobota i niedziela od marca i jeszcze pracują, bo piszemy odwołania. Wszyscy pracujemy do nocy i proszę mi wierzyć, że e, konkursy naprawdę były przepatrywane, natomiast no niestety rankingi się poukładały, jak się poukładały. Pytanie, czy nie można było lepiej przygotować ofert?
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.